Panie Marszałku, Panie Przewodniczący, Wysoka Izbo. Oceniając sprawozdanie Krajowej Rady, e, chciałbym rozpocząć od zacytowania ustawy, która e, reguluje pracę Krajowej Rady. Ustawa z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, dziewięćdziesiątego drugiego roku o radiofonii i telewizji, gdzie, ci, gdzie czytamy: zadaniem e, radiofonii i telewizji jest dostarczanie informacji, udostępnianie dóbr kultury i sztuki, ułatwianie korzystania z oświaty, sportu, dorobku nauki, upowszechnianie edukacji obywatelskiej i tak dalej. Drugim artykułem, który chciałbym zacytować, to jest artykuł szósty. Krajowa Rada stoi na straży interesów odbiorców oraz zapewnia otwarty i pluralistyczny charakter radiofonii i telewizji. Jeżeli oceniamy działalność Krajowej Rady, to należy moim zdaniem ocenić ją w tej, ocenić to w tym kontekście. W tym celu, w celu realizacji tych zadań, Krajowa Rada bada opinię. I również w sprawozdaniu czytamy, że Krajowa Rada przeprowadziła konsultacje społeczne, gdzie w ich wyniku, cytuję, przeważająca większość stanowisk przesłanych do Krajowej Rady wskazała na potrzebę umieszczenia w ofercie multipleksu pierwszego programu telewizji Trwam. W konsultacjach wskazywano także na potrzebę powiększenia oferty o programy tematyczne, w szczególności kanał sportowy, podróżniczo-przyrodniczy oraz dla dzieci. To łączy się z tym, co czytamy w rozdziale piątym Kontrola nadawców, gdzie w strukturze gatunkowej oferty naziemnych multiplexów cyfrowych czytamy udział poszczególnych typów programów w czasie antenowym. Dominuje rozrywka dwadzieścia trzy procent, seriale, film odpowiednio dziewiętnaście czternaście, publicystyka, kultura po dwa procent, historia jeden procent, religia zero procent. Więc nasuwa się pytanie, jak udział poszczególnych typów programów w czasie antenowym w naziemnym, w naziemnych multiplexach ma się do zadań, jakie przeczytałem wynikających z ustawy. W dwa tysiące dwunastym roku wspominam o poprzednim procesie rozszerzania koncesji, ponieważ zakończył się on siedemnastego stycznia dwa tysiące dwunastego roku odrzuceniem odwołań, jakie wnieśli ubiegający się o rozszerzenie na, na multiplexie w poprzednim konkursie. Natomiast w dwa tysiące dwunastym roku również Krajowa Rada podnios-, podjęła decyzję o tym, jakie programy tematyczne będą przedmiotem obecnie trwającego konkursu.
I tutaj nie ma mowy o to, aby otrzymał, otrzymał miejsce, otrzymał miejsce kanał sportowy, tylko jednym z kanałów, który otrzyma koncesję, będzie kanał filmowy. Natomiast pytanie bez odpowiedzi pozostaje, a co dalej z edukacją i kulturą? Co, co z zadaniami, które czytamy w artykule pierwszym ustawy? Ułatwianie korzystania z oświaty, sportu, dorobku nauki. Te, to zderzenie, a zwłaszcza w przypadku rozszerzenia koncesji dla Fundacji Lux Veritatis, dla Telewizji Trwam, zaskutkowało, tak jak mój przedmówca senator Jackowski wspominał, nie tylko potężnymi protestami społecznymi, prawie dwa i pół miliona podpisów, setki marszy w całym kraju, sparaliżowana Warszawa marszem na ponad dwieście tysięcy osób, poparcia wielu środowisk, episkopatu, biskupów, wielu rad miasta i skalą protestu, jakiej nie znajdziemy nigdy w historii. Oceniając ład medialny, jaki buduje i kształtuje Krajowa Rada, mamy gigantyczny dysonans między tym, jakie, między zadaniami, jakie nakłada ustawa na Krajową Radę, a tym, jak to jest realizowane. A przypominam, że cytowałem samo sprawozdanie. Moim zdaniem brak realizacji ustawowych zadań jest wystarczającym powodem i mieliśmy wiele wystarczających powodów i przykładów na to, aby to sprawozdanie odrzucić, co, za co, co wnioskowałem na posiedzeniu komisji, za czym wnioskowałem. I w tym duchu będzie głosował Klub Senacki Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie senatorze.